Mamy sobotę, godzinę dwudziestą, na koncie Dzierżoniowskiego Sztabu już ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. W dniu wczorajszym zakończyliśmy minifinały w dzierżoniowskich szkołach i przedszkolach. Wieczorem trzeci wielkoorkiestrowy wieczór kabaretowy, kabaret T W G i Pod wyrwi groszem. Znakomita zabawa, komplet publiczności w kinie Zbyszek. Dzisiaj gościmy w klubie muzycznym High Life. Głębokie ukłony naprawdę dla menedżera klubu Rafała za to, że możemy tutaj współorganizować koncert grupy Czyste Srebro i Trzeci Wymiar. Już za chwilę Trzeci Wymiar na scenie. Znakomita impreza, masa ludzi, wszystkie bilety sprzedane. Jutro godzina szesnasta spotykamy się na Dzierżoniowskim Rynku. Ja apeluję do mieszkańców Dzierżoniowa i nie tylko, całego powiatu dzierżoniowskiego o przychylność dla tych wolontariuszy. Naprawdę młodzi ludzie, niekonieczne jest wrzucenie do puszki, ale uśmiech i to pozytywne nastawienie do tych młodych ludzi jest bardzo potrzebne. Oni cały dzień ciężko pracują e, po to, żeby pomagać, pomagać innym, e, pomagać być może też kiedyś sobie, bo przecież to o to w tym wszystkim chodzi.